Serwus panowie, dziś podejmuję ryzykowny challenge, którego nie powinniście powtarzać. Będę grał progresją Fibonacciego na remisy, co według wielu graczy jest złotą strategią, ale ja chcę sprawdzić, czy faktycznie może to działać, czy też skończy się gigantyczną stratą. Zaczynam od 50 zł, ale w razie przegranej podwajam stawkę według ciągu Fibonacciego. Jeśli pech się utrzyma, ostatni zakład wyniesie aż 1050 zł. Łącznie ryzykuję 2650 zł. Nie gram na ślepo. Przeanalizowałem drużyny, które mają wysokie procenty remisów, ale w bukmacherce nic nie jest pewne. 7 porażek z rzędu to realny scenariusz, ale jeśli jakimś cudem ta progresja wypali, to nie zatrzymam wygranej dla siebie. Rozdam wszystko wam. Wejdźcie na mojego Instagrama Buk w Berecie, bo będę tam wrzucać kody PaySafeCard dla widzów za łączną wygraną z tego odcinka, o ile w ogóle uda się wygrać. Nie chcesz tego przegapić. Czy progresja okaże się skuteczna, czy też zakończy się spektakularną porażką? Oglądaj do końca, bo to będzie prawdziwy test tej legendarnej strategii. Okej, na pierwszy ogień leci remis w meczu Monaco z Saint Reims za 50 zł. No i do jutra zobaczymy, co się stanie. Było blisko remisu jak z Warszawy do Nowego Jorku. Dzisiaj drugi stopień progresji Girona kontra Celta Vigo. Jedziemy. No i udało się zarobić. Co prawda, progresja nie zdążyła się nawet rozkręcić, bo już trafiłem remis w meczu Girony z Celtą Vigo. Po odjęciu wszystkich stawek zostało mi skromne 155 zł i 36 groszy. Ale żeby było ciekawiej, dorzucam resztę kasy do pełnych 300 zł i przez najbliższy tydzień rozdam ją w kodach PaySafeCard po 100 zł. Chcesz zgarnąć darmową kasę? Wbijaj na mojego Instagrama Buk w Berecie, bo tam wrzucam kody. Kto pierwszy, ten lepszy. A jeśli masz dość tracenia pieniędzy u bukmachera i chcesz zacząć grać inteligentnie, to sprawdź pierwszy link w opisie tego filmu. Chcesz wiedzieć, dlaczego płacisz aż 12% podatku u bukmachera? Obejrzyj koniecznie ten film, serio, to cię zaskoczy. I pamiętaj, że gracze grają, a sracze srają.